Lista PiSu do Europarlamentu. Możemy chociaż krótko wiedzieć, kto liderem, kto na pierwszym miejscu.
No, tego to wielu, starsi górale jeszcze nie wiedzą.
Nie wiemy? Nie? Oj, a ja myślałam, że...
Także to pewnie będzie niespodzianka do ostatnich dni trzymana. Nie ukrywam się, że jest to raptem w skali kraju tylko 13 osób, więc one naprawdę będą i okręgi są tak duże, przeważnie co do wielkości województwa, ale wiemy, że trzy okręgi są, dwa województwa połączone, więc to jest naprawdę w gestii kierownictwa partii centralnie. Tu będą duże pewnie rozważania nad tym, kto to będzie. Natomiast z całą pewnością cała dziesiątka, bo w każdym województwie ma być dziesięcioosobowa przecież lista, będzie dobry skład reprezentujący wszystkie części naszego województwa i z całą pewnością też będzie bardzo dobra, merytoryczna i przygotowana osoba z Włocławka. Oczywiście będzie też z Torunia, z Grudziądza, z okolic Brodnicy. No i musimy poprzeplatać to jak gdyby z częścią bydgoską. Także ta dziesiątka już się mniej więcej wykrystalizowała. Ona nie jest jeszcze do przedstawiania, dlatego że tak naprawdę dopóki nie będzie lidera listy, to nie ma sensu tutaj mówić o tym. A ponadto też warto przedstawić nazwiska w sytuacji, kiedy będzie też mniej więcej jakaś kolejność na tej liście ustalona i to na razie naprawdę tutaj nie skupiamy się na tym, żeby być pierwsi. Tak, już to ogłosiły inne partie. My na przykład mamy 15 lutego według nas ważniejszą rzecz i ofertę dla funkcjonowania społecznego, politycznego, czyli kongres programowy. Aktualizujemy znowu w związku z bieżącą sytuacją makroekonomiczną nasz program i myślę, że też będą duże elementy naszej misji jako Polski w Unii Europejskiej. Także to będzie wydarzenie i myślę, że tak chcemy zaczynać programowo, a potem oferta, że tak powiem, personalna.
Czy na tej liście znajdzie się Łukasz Zbonikowski?
No nie, raczej nie. Ja już to potwierdziłem, że po prostu nie mogę być człowiekiem, który startuje we wszystkich wyborach. A mamy na szczęście parę fajnych osób, które można podzielić i przedstawić społeczeństwu jako dobrą ofertę do zagłosowania.
Czyli kandydat na prezydenta.
Też tym bardziej niepowiedziane. Też tym bardziej niepowiedziane.